Witajcie, moi drodzy przyjaciele, na dzisiejszym filmie. Dostałem pytanie od jednego z słuchaczy, tudzież widzów, które dostałem na Facebooku, tak więc dla tych z Was, którzy nie wiedzą, mam też stronkę na Facebooku, na której czasami publikuję jakieś informacje, linki. Część z Was korzysta z tej platformy. Link do mojego Facebooka jest w opisie do tego filmu. I pytanie to, które dostałem, dotyczy kręgów w zbożu, które pojawiły się w Polsce niedawno. W sumie pojawiają się od jakiegoś tam czasu. Tak więc w pewien sposób pytanie to dotyczy istot pozaziemskich, innych cywilizacji, innych ras. Wiem, że część osób może być albo tak, o tak, super fajnie, jakie dobre pytania, część może <gasps> nie, co za bzdury tutaj. Mistrzowie na pewno odpowiedzą w taki sposób, który będzie po prostu praktyczny. Z perspektywy tu i teraz i z perspektywy naszej przemiany. Moi drodzy, święci oraz umiłowani przyjaciele, moja przenajświętsza rodzino, czy nie jesteśmy przypadkiem wszyscy jedną wielką, kosmiczną rodziną? Zarówno i my, jak i wy. Zarówno ci, którzy nie dotykają fizycznie waszego globu, jak i ci, którzy po nim chodzą. Proszę was, nie oddzielajcie się od wszechświata, ponieważ jeżeli zechcecie to zrobić, wówczas byłoby tak, jakbyście ubrali sami sobie klapki na oczy, że słuchaj, dla mnie liczy się tylko i wyłącznie to, co jest pod moim nosem, a to, co dzieje się szerzej, w innych miejscach, w ogóle mnie nie interesuje. To jest trochę tak, jakbyś patrzył tylko i wyłącznie na swój własny dom, a nie patrzył na domy swoich sąsiadów. I jeżeli twoi sąsiedzi na przykład są w głębokich problemach, są w jakichś patologiach i mówiąc wprost, nie bardzo masz na co patrzeć, nie chcesz, nie czujesz, że możesz pomóc, to wtedy starasz się od tego tak troszeczkę odizolować i stwierdzasz, nie chcę się tam wybierać. Tak samo jest z nami wszystkimi. Ludzkość, jak zapewne wiecie, jest obecnie uwikłana, uwikłana, uwikłana w całą masę przeróżnych, przeróżnych, przeróżnych patologii. I większość z nas, większość z ludzi z innych miejsc, większość z istot z innych miejsc Nie chcę na to patrzeć. Nie ma takiej potrzeby. A tym bardziej nie chcemy się w to wtrącać inaczej niż wysyłając wam miłość. Inaczej niż starając się was pokierować, a przynajmniej tą część z was, która jest gotowa na słuchanie. Bo niestety zdecydowana większość ludzi na waszej planecie potrzebuje stąd odejść. Potrzebują oni wrócić do innych czasów, do innych miejsc, do innych kultur, po to, aby wreszcie zrozumieć, że tutaj chodzi tylko i wyłącznie o miłość. I ziemia, niczym pies, będzie strącać z siebie, strącać istoty, które jej zagrażają i które chcą ją zniszczyć. Powód ku temu jest prosty. Jest czas na przebudzenie na waszej planecie i to przebudzenie będzie mocne, będzie konkretne i pociągnie za sobą całą, całą, całą masę zmian. Nie poznasz miejsca, w którym jesteś obecnie za 20 lat. To ci gwarantuję. Nie poznasz go. Tempo tych zmian nie będzie ani zbyt szybkie, ani zbyt wolne. Lecz będzie w tym pewien dynamizm, pewna intensywność, miejscami również brutalność. Dlaczego brutalność? Niektórzy ludzie tak bardzo upodobali sobie więzienia, ciasne więzienia własnych umysłów, że teraz, kiedy jest czas na wzrost duchowy, na rozwój, na przejście dalej, oni wciąż upierają się przy starym, wciąż przy starym i chcą powrotu. I teraz nie mówimy w tym miejscu o tak zwanych konserwatystach, którzy chcą zachować wartości, które były kiedyś, które faktycznie coś wnoszą, które faktycznie świadczą o tak zwanym dobru. Tego się nie odnosimy. Chodzi nam, moi święci przyjaciele, o to, żebyście otworzyli oczy. Otworzyli oczy na to, co jest szerzej. Otworzyli oczy na to, że da się w tym wszechświecie żyć, funkcjonować inaczej niż ludzkość robiła to przez tysiące lat. Dlatego warto czasami zajrzeć do sąsiada. Ej, Można żyć w taki sposób, to ja też tak chcę. A co robią tamci, czego my nie robimy, co może się nauczymy i wtedy też będziemy mieli tak fajnie jak oni. Dlatego czasami warto zaglądać do swoich sąsiadów. Nie zawsze, czasami tak. Część z was całkowicie odrzuca ideę, że jest coś więcej, że jest ktoś więcej, że istnieją jakieś byty, które mogą mieć wobec siebie na przykład dobre intencje, które niekoniecznie mieszkają na tej samej planecie co ty. I takie myślenie jest co najmniej zamknięte, co najmniej przygaszone. Z drugiej też strony, część z was jest tak zafascynowana tymi różnymi światami, różnymi spiskami, różnymi informacjami o tak zwanych innych bytach, innych planetach, innych cywilizacjach, że po prostu zatraciliście się w tym, nie rozumiejąc, że jedyne co zyskasz podglądając sąsiada, to wiedzę czego, co robić, czasami czego nie robić. I później potrzebujesz przenieść to na własne podwórko. To, co znalazłeś konstruktywnego, przenieść do siebie. To, co jest nie najlepsze, tego nie przenoś. Jesteśmy tutaj wszyscy po to, aby uczyć się wzajemnie na swoim przykładzie. Pomagamy sobie. Proszę, nie wchodźcie zupełnie niepotrzebnie w taki mesjanizm, w takie podejście, słuchajcie, Ziemia jest najważniejsza, jest w centrum wszechświata, jest tak istotna, że to, co zadzieje się na Ziemi, determinuje wszystko w całym wszechświecie, bo tak po prostu nie jest. To, że to, co dzieje się u was, wpływa na wszystko, to jak najbardziej jest prawdziwe, bo wszyscy jesteśmy połączeni, a im na wyższe wibracje wznosisz się, tym bardziej jest dla ciebie to całkowicie, całkowicie oczywiste, że nie można skrzywdzić innego, nie krzywdząc samego siebie, że nie można wysyłać negatywnych myśli, negatywnych intencji, nie krzywdząc, nie krzywdząc, nie krzywdząc przy tym samego siebie. Ludzkość była uczona wielu różnych rzeczy. Wielu próbowało przynieść tutaj światło. Może ktoś ich wreszcie nauczy, może ty pójdziesz, może ty się inkarnujesz, może ty, może ty. I co? Parę tysięcy lat prób.
Cały czas to samo. Rozwój technologiczny tak, ale czy idzie za tym rozwój świadomości, miłości? Tak, tak, tyci, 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 tyci. Ty dajesz szansę swojej planecie i swoim bliskim sąsiadom, takich nazwijmy, na to, żebyście zaznali wreszcie pokoju. Jeżeli wy nie będziecie żyć w pokoju tam, gdzie jesteście, sami ze sobą nie posprzątacie własnych śmieci, to nikt was nie odwiedzi. Bo takich patologicznych sąsiadów nikt nie chce odwiedzać. Bo nie ma po co. Wszyscy słyszą na końcu wszechświata, co się u was dzieje. My doskonale to wiemy. Więc nie musimy do was lecieć i podglądać, ej, co tam się dzieje. My wiemy. Wiemy, że nie jest najlepiej. I wiemy, że jest szansa, że sami sobie to posprzątacie. Bo tylko wy możecie to posprzątać, bo tylko wy tworzycie tą planetę. Tutaj nie ma, słuchajcie, zasady boskiej interwencji, że przyleci koleś na jakiejś chmurce i strzeli promieniem w parę osób, które ty nazywasz złymi. I od tego momentu nastąpi nowa ziemia, bo nie nastąpi, bo ci ludzie, którzy są nieprzemienieni, stworzą takiego samego tyrana, jakiego mieli wcześniej. Dlaczego? Bo są leniwi, bo im się nie chce, bo chcą być ograniczeni, bo powiedzenie komuś, słuchaj, masz wpływ na swoje doświadczenie, słuchaj, to, co ty robisz, wpływa na to, jak się czuje twoja rodzina. Nawet jeżeli jesteś w pracy, to, co myślisz, wpływa na to, jak się czują rośliny w twoim domu. No ale to jest nienaukowo, nie udowodnione. Jest udowodnione naukowo. Tylko że nauka jest tak zamknięta sama w sobie, że wszystko w niej, co jest nowe, potrzebuje kilkadziesiąt, czasami kilkaset lat, żeby zostało zaakceptowane. Wy to wszystko już wiecie. Tylko że nikt z tym nic za bardzo nie robi. Na kogo czekamy my tam na górze? Na was. Dlaczego na was czekamy? Bo was kochamy. Nam nie zależy na niczym innym, tylko na waszym najwyższym dobrze. Tylko na tym nam zależy. Tylko na tym. Nie chcemy nic innego. Tylko twojego, waszego najwyższego dobra. A najwyższe dobro czasami wymaga tego, żeby popatrzeć na kogoś, to cierpi. Cierpi, bo sam sobie robi krzywdę. Patrzysz na tą osobę i rozkładasz ręce. Czasami powiesz parę słów, parę zdań.
Usłyszy lub nie, to już nie jest twoje zadanie. To samo będziecie podawać dalej. Będziecie szansą, okazją, nadzieją. Niczym więcej niż to. Nic nie zrobisz za nikogo. Tak samo nikt nie zrobi nic za ciebie. Wszechświat was nie zbawi. Wy sami siebie zbawicie. W odpowiednim czasie. Jak najecie się cierpienia po uszy i stwierdzicie, koniec. Do końca wszechświata nie będę produkował bólu dla siebie ani dla mojego otoczenia. Nie zrobię tego, bo to jest strawa, która jest zwykłą trucizną. Nie potrzebuję jej, nie chcę. Skończyłem z tym. Byłem truciznoholikiem. Kimś, kto uwielbiał pławić się w bólu, w cierpieniu, w krzywdzie. I co mi z tego przyszło? Nic. Tylko jeszcze więcej bólu. Zrzuciłem to z siebie. Wstałem i żyję. Zrób tak samo jak my, przyjacielu. Zrób tak samo jak my. Zrzuć to z siebie. Wstań i żyj. A zobaczysz nas. Bardzo, bardzo, bardzo niedługo. Kochamy was.